Mam do ciebie pytanie, Damian.
Tak.
Co robi każdy szanujący się instagramer, jak przychodzi pewna pora roku?
No jak to co? No jedzie w rzepak i robi sobie zdjęcie.
A wiesz, że takie zdjęcie najlepiej wygląda z daleka?
No a najlepiej to jeszcze z góry, prawda?
A widzisz, no my dzisiaj też tutaj mamy zdjęcia z drona, ale najlepiej jeszcze jak na tym polu rzepaku jest pudel.
No właśnie i o tym zdjęciu sobie porozmawiamy, proszę Państwa. Z nami autor wyjątkowego zdjęcia Jan Ulicki, fotograf. Dzień dobry, Janku.
Witam was serdecznie w moim mieście.
No właśnie.
Janek, jesteś ubrany, kochany, w swoje, w swoje zdjęcie.
Moje serduszko, tak, też rzepakowe, także w tym roku pudel, w zeszłym roku serduszko.
Ale właśnie zacznijmy od tego pudla, bo ten pudel jest tutaj widoczny na, na tym zdjęciu. Gdzie ty to zrobiłeś? Jak ty do tego miejsca dotarłeś? Czy też spodziewałeś się, że coś takiego ci wyjdzie?
Że przemierzając dziewięćset kilometrów znajdziesz takie cacko. Czy miałeś świadomość, że tam właśnie ten pudel się znajduje?
Znaczy no wiedziałem, że tam jest, a jeżeli w momencie jak się dowiedziałem, że tam jest też rzepak, no to po prostu musiałem, musiałem tam pojechać. To jest, to są okolice Legnicy, tak rzecz ujmując.
Ale to jest tak, że ktoś ci powiedział, że ty tam jest taki pudel ukryty, ale nikt jeszcze nie zrobił takiego zdjęcia?
Internet mi powiedział. <laughs>
Internet ci powiedział. A te serduszko jak wypatrzyłeś?
No podobna zasada. To jest wszystko research internetowy, instagramowy, także no wiedziałem, że jest takie miejsce w momencie jak się dowiedziałem, że jest rzepak, no to ruszam przed siebie i działam.
Okay, ja myślałem, że to jest takie bardziej jakieś romantyczne, słuchaj, że wiesz, że wypatrzyłeś sobie jakiegoś psa, tak, a tu nie, mówię, że wypatrzył w internecie i tyle, tak?
Jakaś historia, prawda? <laughs>
No, no nie ma, nie ma żadnej tutaj historii romantycznej, no jest po prostu research, typowy research internetowy i działanie.
Okej, ale takie miejsca jak tutaj, ta Zakopianka, yy, czy załóżmy tutaj Gubałówka, tak? Z Gubałówki to zdjęcie jest...
Tak jest, to jest, to jest zdjęcie z Gubałówki nocą.
To już yy, nie research internetowy, to już twoje sprawdzone miejscówki.
To już, to już są zastane, zastane warunki po prostu. No, tutaj mamy to zdjęcie właśnie z Zakopianki, no to jest robione z okolic, <laughs>
To,
By
no nam
o, zobacz, jeszcze,
właśnie zwiało.
poleci.
oho, oho!
I drugi, no.
Łapiemy naszą scenografię.
Właśnie tego, tego się, na to
Także mamy.
Po to jest dwójka prowadzących.
liczyliśmy w programie.
Ja tak myślałem, że do Wisły wpadniemy z tym wszystkim. <laughs>
Słuchaj, jeszcze dzielą nas od Wisły metry.
Może to ja będę trzymał za, wiesz co, ja będę trzymał zakopiankę, żeby się nie posypała, ty
Tak jest, tak
A ja,
trzymaj
jest.
a ja, a ja
Gubałówkę, a ty
A pa,
tak.
Wawel, tak.
pani Giewont, tak, tak. <laughs> Także każdy ma coś dla siebie.
Ja Giewącik trzymam.
<laughs> Dobra, powiedz, jak zrobić takie fajne zdjęcie.
No tak jak już powiedziałem, to jest kwestia warunków. No akurat w przypadku tej Zakopianki, no to w momencie jak jechałem po prostu w stronę Tatr, no to widziałem, że są genialne, jest genialna przejrzystość. To jest akurat robione z okolic Skomielnej Białej.
Aha.
No i co, no wyciągam, wyciągam sprzęt i działam, no.
To jest takie proste.
<laughs> Nie ma, nie ma tu filozofii, no.
Wyciągam sprzęt i działam. Ale chłopaku, zgłosiłeś się do, do bardzo zacnego konkursu fotograficznego. Zająłeś tam bardzo dobre miejsca. Jesteś w setce najlepszych fotografów świata, jeżeli chodzi o zdjęcia z drona i siedemdziesiątce najlepszych fotografów świata, jeżeli chodzi o zdjęcie krajobrazu nocą, tak?
No tak jest.
I dla ciebie jest to chyba ogromne wyróżnienie.
No jak najbardziej, no zawsze, zawsze.
Ile było zgłoszeń do tego konkursu?
No tam prawie pół miliona zgłoszeń było. Pół miliona zdjęć z całego świata i
Pół miliona zgłoszeń.
Wyobraź to sobie?
prawie, prawie ćwierć miliona uczestników z całego świata, więc no niewątpliwie jest to, jest to sukces, ale no mówię, no ja się chcę znaleźć na szczycie, więc
A czy
Okej.
<laughs> ambicje są.
zdarzyło się kiedyś tak, że warunki pogodowe przeszkodziły ci, uniemożliwiły ci zrobienie twojego wymarzonego zdjęcia?
No na pewno wiele razy tak było, no bo ja na przykład się specjalizuję też w fotografii Tatr z Krakowa, które akurat tutaj nie mamy, ale możecie odwiedzić mo- mojego Instagrama czy Facebooka.
Mhm. Mhm.
No i często bywa tak, że mm, próbuję się dostać gdzieś na dachy, które są bardzo trudno dostępne. Jak uda mi się już uzyskać zgodę, no to jestem skazany na, no na to, jakie będą warunki. No i bardzo często bywało tak, że dostałem tą zgodę, wszystko było fajnie, no ale niestety Tatry się nie pokazały, były chmury, no i, no i niestety nic nie
Tak to czasem bywa.
A powiedz, jakie jest twoje takie największe marzenie jako fotografa?
wyszło, więc... No w tym momencie no to na pewno chciałbym wydać jakiś album albo książkę, bo tego, tego mi brakuje jeszcze.
A, i- a na jakie zdjęcie się czaisz tak, tak <laughs> ukrycie, skrycie?
No szczerze powiedziawszy, że nie mam jakiegoś takiego jednego zdjęcia, na które się czaję. Po prostu staram się działać spontanicznie i dostosowywać się do warunków. No. Zawsze się coś ciekawego pojawi, tak jak ten pudel. No. Nie planowałem go, no pojawił się, musiałem to zrobić. Tak samo jest tutaj z tymi zdjęciami, no i tak samo jest z większością zdjęć, które robię. No.
Mhm.
Po prostu to jest, to jest wyczekiwanie chwili, no. To jest łapanie tych chwil.
Jasne. Janku, bardzo ci serdecznie dziękujemy. Życzymy ci tej, wydania tej książki fotograficznej, a jeżeli mowa o warunkach, to nikt lepiej dzisiaj nie jest poinformowany niż Dorota Gardias.